Being still if things are well. What facts belong, it's hard to say. Your pattern is so hard to tell. But we're together, that's our game. Round and round and round we go. The dance ain't over, I'm sure we're still the same.
Dzień dobry, witam w kolejnym vlogu. Witam się z Wami z centrum, ścisłego centrum, do tego stopnia, że no, jest to ulica, na której ciężko zaparkować, ale udało mi się, chociaż daleko od celu, ale stwierdziłam, że już nie krążę, bo się spóźnię. A jestem umówiona na laminację rzęs. Chcę sprawdzić, czy coś mam w zębach. Nie, nie mam. Jestem umówiona na laminację rzęs, bo już moje, no to dawno, dawno nie są zlaminowane. Ostatnio byłam chyba jakieś dwa miesiące temu, więc dzisiaj idę. Jak widzicie, nie mam pomalowanych w ogóle rzęs, no żeby po prostu bez sensu było malować w domu i tutaj, żeby musiała zmywać. Dlatego chciałam się z Wami przywitać. Później prawdopodobnie pójdę sobie gdzieś coś zjeść i jeszcze popracować. Ale to się do Was odezwę potem. Na razie lecę na te rzęski. Będę miała zrobione na kolejny miesiąc, bo generalnie efekt się utrzymuje tak mniej więcej właśnie około miesiąca. Szkoda, że nie dłużej, ale i tak no moim zdaniem warto go zrobić, bo jednak te rzęsy później i tak się tak fajnie układają. Jak się dba o nie, gdzieś tam rozczesuje i tak dalej, to no to ten efekt takich niepowywijanych w każdą stronę rzęs można utrzymać znacznie dłużej. Dobrze, ja idę, bo mam kawałek przed sobą, ale to się przejdę, pokażę Wam Hożą ulicę, bo właśnie zaparkowałam na Hożej. No ale tak jak mówię, mam kawałek do przejścia.
Love the ways you make us whole. Would you say if things ain't right? Look away, you look away. What's really going on? What's really going on? Would you tell me? Can't you say? What's really going on? What's really going on? Down the bottom in the hole. There's no sane ways, there's no explanations. I've got things I tend to moan. In these times, just please be patient. Be my shore, you be my home. Drag us out and build us up again. Put things right and let me go. No way of knowing if there's still time. Look You look away. What's really going on? What's really going on? Would you tell me? Can't
Wracam do samochodu. Jestem już po rzęsach i też po obiedzie. Trochę sobie popracowałam, nie opłacało mi się wracać do domu, bo teraz jadę jeszcze do lekarza na Pragę Południe, więc to jest w ogóle po drugiej <laughs> stronie prawie mojego mieszkania, znaczy Warszawy. Więc postanowiłam, że zostanę sobie w centrum i teraz jadę właśnie do tej przychodni. Mam nadzieję, że nie będzie korków, bo jest, yy, są godziny już szczytu, więc trzymajcie kciuki. Niby człowiek przyzwyczajony do aparatu, ale powiem wam, że jak się tak idzie chodnikiem i chce się coś powiedzieć, nagrywać, to nagle odejmuje mowę, w ogóle zapomina się polskich słów i składni i w ogóle. No, ale coś tam do was powiedziałam, że czuję, że mam takie brudne ręce. Mm, ale to z tego, z tej parności takiej chyba. W każdym razie jadę teraz na Saską Kępę do przychodni, do alergologa, bo no chcę się przetestować, czy ja nie jestem uczulona na jakieś pyłki i tak dalej, bo tej wiosny to mi rzeczywiście ten katar dosyć mocno dokuczał. Więc ja jadę, odezwę się do was już pewnie z domu i w ogóle fajnie by było, jakby coś zaczęło padać, bo jest parno, niby jest wiatr, ale naprawdę jest tak, no jakby zbierało się na burzę, ale od rana tak wieje mocno, więc nie wiem, czy w końcu coś lunie z tego nieba, czy też nie, nie wiem.
you say? What's really going on? What's really going on? Look away, you look away. What's really going on? What's really going on? Would you tell me? Can't you say? What's really going on? What's really going on?
Dzisiaj nic takiego większego nie robiłam. Tak naprawdę nie miałam się prawa zmęczyć czymkolwiek, a czuję się zmęczona. Ale to chyba dlatego, że te temperatury, które dzisiaj były, znaczy no właśnie nie było gorąco, ale z drugiej strony było ciepło. Chodziłam po tym centrum trochę i wiecie, no tu spadło, zabawka, afery. No to tak jakoś, nie wiem, zmęczyłam się po prostu. No jestem taka, że już najchętniej to bym wzięła prysznic, położyła się, poczytała sobie książkę. I w sumie nie mam nic już w planach na wieczór dzisiaj, więc chyba tak zrobię. Zrobię sobie jakąś kolację. Widziałam, że już kurki się pojawiły. Bardzo mnie to cieszy, bardzo lubię kurki, ale na straganie one były dosyć drogie, bo kosztowały dziesięć złotych za sto gram. Więc poczekam, aż wejdą może do supermarketów No, więc zrobię sobie coś do jedzenia, a później, później pewnie szybki prysznic i, i może jakaś książka. Generalnie jak byłam dzisiaj w tym Tel Awiw na Poznańskiej, powiem Wam tak, jakby nie wiem w ogóle od czego zacząć, już nie myślę, naprawdę jestem zmęczona. Tam mamy bardziej takie izraelskie jedzenie. Ja jadłam zupę z, z soczewicy. Smakowała trochę jak pomidorowa, ale no, bardzo dobra była swoją drogą. Natomiast y, uświadomiłam sobie, jak ja bardzo nie lubię kolendry. Ona była posypana właśnie kolendrą. I słuchajcie, ten smak, no nie, jakby to nie jest mój smak. I próbowałam ją nieraz już. No i nie mogę się, nie potrafię się przekonać po prostu do kolendry. Dajcie znać, czy lubicie kolendrę. Ona ma naprawdę bardzo, bardzo specyficzny smak, do którego raczej nie jesteśmy przyzwyczajeni za dzieciaka, więc może też dlatego ym, mamy takie spostrzeżenia, że no jednak mm, nie, kolendra nie. E, no ja też nie, nie przepadam i raczej jej nie polubię. E, później jadłam też e, pitę z humusem. Powiem Wam, że hummus był taki e, bardzo mocno sezamowy. E, jeszcze takiego nie jadłam nigdy. No, nie chcę go porównywać do tego, wiecie, sklepowego, bo to w ogóle tam było robione na bieżąco, na, na e, tak wiecie, na świeżo jakby przygotowywane, a w sklepach, no to w sklepach wiadomo, ale już w innych restauracjach też jadłam hummus i po prostu gdzie indziej był znacznie lepszy. Ten moim zdaniem był za mocno sezamowy. No ale jakby w porządku, dałoby się go zjeść, dało się go zjeść, zjadłam go, ale jednak dla mnie po prostu nie do końca ten smak, który, którego oczekiwałam. I miałam jeszcze ciasto marchewkowe. To ciasto marchewkowe w sumie dostałam tak w gratisie, bo, bo dosyć długo czekałam na kelnerkę. Znaczy dostałam kartę, wybrałam sobie już to, co chciałam zamówić, otworzyłam laptopa i zaczęłam pracować i chyba z dwadzieścia minut, no może nie, może nie dwadzieścia, ale tak z piętnaście minut siedziałam i czekałam na kelnerkę, aż podejdzie, żebym mogła złożyć zamówienie. No i szczerze mówiąc, ja już po takich dziesięciu minutach, tym bardziej, że się patrzyłam tam na bar i próbowałam e, zwrócić na siebie uwagę, próbowałam mm, przyciągnąć wzrokiem kogokolwiek. Nie udało się to. E, więc po jakimś czasie po prostu zaczęłam sobie przeglądać inne knajpki, które są w okolicy. Po prostu wychodzę i idę gdzie indziej, bo też nie miałam dużo czasu, żeby e, tak go marnować. E, poza tym, jakie to jest traktowanie klientów. No i w końcu podeszła e, dziewczyna i tak patrzy na mnie i od razu mówi, że przeprasza, e, że w ogóle no nie ma nic na swoje wytłumaczenie, po prostu przeprasza. Ja mówię, że no ja się czułam trochę zapomniana, no ale że okej, okej, że chcę zamówić to i to.
No i właśnie zanim jeszcze dostałam takie normalne jedzenie, które zamówiłam, no to przyniosła mi to ciasto marchewkowe w ramach przeprosin. No i zjadłam sobie właśnie to ciasto marchewkowe, było też bardzo dobre. I w sumie moim zdaniem zupa i ciasto marchewkowe były najlepsze z tego wszystkiego, po prostu ten hummus mi nie bardzo pasował. No i myślałam w ogóle, że restauracja cała pójdzie na straty przez to początkowe zachowanie, ale później jak przeprosiła w sumie chyba trzy razy, dostałam to ciasto i w ogóle od razu praktycznie dostałam też moje zamówione potrawy, więc dosyć to szybko poszło. No więc wybaczyłam i jakby oceniam restaurację tylko pod względem jedzenia. Więc takie siedem na dziesięć. Było ok, ale mm, no nie wiem. No ten hummus jadłam po prostu lepszy. Takie moje postrzeże-, spostrzeżenia, ale jeżeli będziecie w Warszawie, w okolicach właśnie centrum, będziecie chcieli sobie spróbować jakiegoś takiego izraelskiego jedzenia, no to tam myślę, że to jest dobre miejsce.
Spontanicznie stwierdziłam, że jadę na zakupy. No, nie ma już nic za bardzo do jedzenia, ale tak mi się nie chce. Powiem Wam, że ja lubię naprawdę robić zakupy spożywcze, ale dzisiaj wyjątkowo po prostu mi się nie chce, a wiem, że muszę, bo chcę coś na obiady kupić, chcę w ogóle nawet pieczywo. Nie mam, nie mam takich podstawowych rzeczy, więc chcąc czy nie chcąc muszę pojechać na zakupy, ale postaram się to zrobić naprawdę w mgnieniu oka, wejść i wyjść. I właśnie jadę w takich godzinach, gdzie mam nadzieję, że jeszcze nie będzie dużo osób. Nie ogarniam się jakoś specjalnie, do Lidla jadę tylko. Ale w uszach mam słuchawki, dlatego że będę sobie słuchać podcastu, który ostatnio mnie wciągnął i serdecznie Wam polecam. To jest podcast o zmierzchu, który prowadzi Marta Niedźwiecka. O niej było już dosyć um, długo, dużo wspominane i niektóre dziewczyny też wspominają właśnie o tym podcaście. Ja się po prostu jakoś tak mało ostatnio słuchałam, dlatego za niego nie zabierałam. To jest podcast psychologiczny o różnych, przeróżnych tematach, tak naprawdę wszystkich tematach, które nas dotyczą w życiu codziennym. I serdecznie Wam polecam, bo dziewczyna mądrze mówi i naprawdę można zmienić nastawienie, jeżeli ktoś się boryka z jakimiś tam problemami. Oczywiście polecam udać się do psychologa, psychoterapeuty, psychiatry. Natomiast dla takiego codziennego uświadamiania sobie o niektórych rzeczach, to polecam właśnie ten podcast. Z tego, co widziałam, on jest masakrycznie długi. Bardzo dużo odcinków. No ja się za niego zabrałam po prostu zbyt późno, bo on powstał w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Więc jakby nie było, no to trzy lata już, bo widzę, że w sierpniu on powstał, w lipcu jakoś tak. Więc trzy lata, no więc mam co do, do nadrobienia. Jeżeli nie słuchaliście, to naprawdę serdecznie polecam.
E, przyjemnie się też słucha tej, tego głosu, e, więc można gdzieś tam w tle sobie włączyć właśnie w samochodzie, czy podczas zakupów, tak jak ja to będę teraz robić, żeby sobie, żeby sobie chociaż trochę uprzyjemnić e, te właśnie moje zakupy, na które średnio mam dzisiaj ochotę, no ale cóż, trzeba, powietrza jeść nie będę, szkoda. No ale już mamy tutaj aferę, która mnie nie wypuści, dopóki jej nie dam smakołyka. Nie chcę wam pokazywać śmieci, bo tam no nie jest to najlepszy <laughs> widok. Ale tak, chodź Aferciu, dam ci kabanos, chodź. No chodź. No. No tak, przecież inaczej mnie nie wypuścisz, jak ci nie dam kabanoska, tak? O, zobacz, jakiś tutaj otwarty był. O, proszę. No, masz. Jestem przerażona tym, ile niektóre produkty potrafią kosztować aktualnie. Autentycznie, po prostu stanęłam przed półką, głównie z olejem i z masłem slash margarynami i po prostu stałam jak wryta, patrząc w te ceny. To jest, ja nie wiem, dokąd to dojdzie i kiedy w końcu zrobimy jakąś rewolucję w tym kraju, żeby to wszystko kosztowało w miarę nor- w normalnych cenach, no albo nasze pensje, żeby tak, tak wzrosły adekwatnie do tych cen. Naprawdę jestem przerażona. Jeszcze tydzień temu e, nie czułam tak, albo może nie wiem, nie kupowałam, nie potrzebowałam takich rzeczy, które naprawdę podrożały. I mówię tutaj głównie o oleju. Wzięłam taki, on kosztował dziesięć złotych, a rzepakowy z Kujawski e, kosztował trzynaście złotych. Też taka sama pojemność, gdzie jeszcze ostatnim razem jak kupowałam, a to nie było bardzo dawno temu, chyba kosztował około dziesięć. Masakra. Wzięłam margarynę, ona kosztowała, uwaga, uwaga, dziesięć złotych. No ręce po prostu <laughs> opadają. E, no dobra, tak mniej więcej szybko Wam zrobię tutaj taki foodhaul. Afera już się zabrała za siatkę. <laughs> Aferciu, zostaw to, co? Bo tam jakieś resztki czegoś powypadają i wszędzie naroznosisz wszystkiego. Zaraz to złożę. Zostaw to, Aferciu, zostaw. Wracając do zakupów, tutaj mam worki na śmieci. Ja bardzo lubię te takie a la siatki, bo są wygodne po prostu do noszenia i zawsze kupowałam w Rossmannie, ale tym razem jakoś nie chciało mi się jeszcze do Rossmanna jechać, więc wzięłam w Lidlu. Wzięłam też fetę, a la fetę, ser kanapkowy. Tutaj mam trochę agrestu. Ostatnio miałam z Lidla właśnie agrest, był bardzo dobry. Zresztą tutaj chyba gdzieś mam resztkę, o.
Więc wzięłam do owsianki, też fajnie smakuje. Jakiś jogurt jeden, bo też już nie mam. Ogórki kiszone, bo chyba zrobię może zupę kiszoną. <laughs> Zupę ogórkową, nie kiszoną. Z kiszonych ogórków. Więc zobaczymy. Tutaj mam czereśnie, były po dziesięć złotych właśnie w Lidlu. Bardzo ładne, takie ciemne, myślę, że będą soczyste. Stałam tam chwilę i wybierałam dosłownie pojedyncze, żeby mi się nie trafiły żadne spleśniałe ani nadgnite, ale powiem Wam, że jakościowo naprawdę były super, więc można było brać nawet garściami. Witamy Panią. Dzisiaj nie ma nic dla, dla Ciebie, bo jeszcze masz swoje rzeczy. Wzięłam cebulkę czerwoną, tutaj te batony, one są dosyć tanie, kosztują złoty dwadzieścia trzy, a są pyszne, ja je bardzo lubię. Bułka tarta, też już nie mam, tutaj właśnie jest szpinak, będę robiła pewnie jakąś lasagne. Cynamon oczywiście też do y, owsianki, tutaj mam jakieś bułki, cztery wzięłam. Zobaczę, czy, czy będę mrozić te bułki, czy też nie. Ziemniaki do obiadu i do zupy właśnie ogórkowej, <laughs> tej kiszonej. I może też kiedyś zrobię placki ziemniaczane, bo mam ochotę. Zobaczymy, jak, jakie te ziemniaki będą, czy się będą nadawać. No tutaj ten feralny, drogi olej. Mleko też jedno wzięłam. Wzięłam też słoiczek takich ogórków, bardziej albo do kanapki, do obiadu. No i pasatę z muti do, do lasagne. No i w sumie tyle i zapłaciłam za to dziewięćdziesiąt pięć złotych. Więc moim zdaniem naprawdę sporo, jak za taką ilość rzeczy. Ale tutaj już mamy dwadzieścia złotych za dwie rzeczy. Pasata w sumie nie była droga, sześć złotych. No co tutaj jeszcze mogło być takiego drogiego? Później nie zwracałam w sumie uwagi na cenę, ale to, to mnie przeraziło. Masakra. Jak to skomentujesz, Aferko? Halo? Tragedia, no nie? Dobrze, że twoje kabanosy nie drożeją. Wiesz o tym? W skarbonce dalej nic nie masz. Wydajesz wszystko na bieżąco. No.
Chciałam Wam pokazać piękną, chyba najbardziej kolorową roślinę w mojej kolekcji. Jak widzicie, jest sobie na balkonie, jest to kaladium. Nie wiem dokładnie jaka odmiana, ale no jest cudna, fajnie sobie radzi na zewnątrz. Jak widzicie, puszczę tutaj jednego liścia, tutaj z każdych tych sadzonek też. I tak właśnie myślę, że zostawię ją do jesieni na balkonie.
Bo ona może być zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz. A później zobaczymy, jak będzie się czuła. Jeżeli zrzuci wszystkie liście, to pewnie wysuszę bulwy i będzie na wiosnę, na nowo. Ale przez to, jak widzę, że ona sobie fajnie radzi, to mam ochotę kupić jakieś kolejne odmiany. Tutaj będzie odrzucać tego liścia. Tak średnio się przyjął po przesadzeniu, ale te wszystkie, no zobaczcie, jakie to ubarwienie jest cudne. I to jest roślina prawdziwa, to nie jest sztuczne.